It's been a while since I've been behind the wheel of one of these.
Dawno nie siedziałem w radiowozie, a ja pierwszy raz z przodu.
First time I've ever been in the front.
Hey, Rom, what took you so long?
Co tak długo, Rom?
I thought for sure you'd be showing up with some chrome spinners or something.
Sądziłem, że podjedziesz jakąś bajerancką bryką.
Real funny.
Bardzo śmieszne.
I got 100,000 says I can take you all in the next quarter mile.
Stawiam 100 patyków, że wygram z wami na pół kilometra.
Yeah, your broke ass has got 100 grand.
Nie masz tyle.
We pull off this job, I will.
Po skoku będę miał.
The next two lights, 100,000.
Do drugich świateł. 100 patyków.
We don't pull this job off, we're probably dead anyway.
Jeśli skok się nie uda, i tak zginiemy.
Let's make it a million.
Milion.
I like that. All right, $1 million quarter mile.
Wchodzę w to. Milion pół kilometra.
All right then.
Dobra.
Only live once.
Żyje się tylko raz.
Do it.
What do you say, Don?
A ty, Dom?
Talking or we racing?
Gadasz czy się ścigasz?
Just don't cheat this time.
Ale tym razem bez oszustw.
Gotta let that go.
Kiedy wreszcie zapomnisz?
Ah, typical Roman.
Cały Roman. Wygram tę forsę, jest moja.
Don't make it too easy.
Nie ułatwiajcie mi zadania.
No! Not this time, Don.
Nie tym razem.
Gotta want it, bro.
Za słabo ci zależy. Wymiatam.